Rząd drugi, trzeci i czwarty pojedynczymi półsłupkami mam już zrobiony. Teraz pewnie dobrze widzicie, jak wygląda półsłupek przerobiony w tak zwany X. Jest on tak dosyć mocno widoczny teraz. Szczególnie widzicie to po tym pierwszym rzędzie, który jest taki dosyć gładki, fałki bardziej się nam pokazują. Natomiast drugi, trzeci, czwarty rząd to X. Przed nami rząd piąty. Piąty rząd będzie rzędem, w którym zrobimy zmniejszanie. Koszyczek już powoli nabiera kształt miseczki. Teraz będziemy zmniejszać tą górną część koszyczka i tutaj zrobimy dwa półsłupki łączone górą. Jak to robić? Już pokazuję. Troszkę trudniej się teraz będzie mi pokazywać, bo baza ze sklejki jest sztywna, ale miejmy nadzieję, że dam radę. Jedno oczko łańcuszka w piątym rzędzie to rozpoczynające i od razu zaczniemy od zrobienia dwóch półsłupków łączonych górą. Wbijam się w miejsce łączenia rzędu i wykonuję do połowy półsłupek również nawijany od prawej strony szydełka, tak żeby dalej były to półsłupki X, ale przerabiam tylko, tutaj jest dość ciasno, skrzypiąco, przerabiam tylko do połowy, idę znów do następnego oczka i znów wyciągam pętelkę i znów przerabiam tylko do połowy. Dopiero teraz łapię sznurek na szydełko i przeciągam przez wszystkie trzy niteczki. U góry mamy jedno oczko zamiast dwóch. W ten sposób wykonujemy dwa półsłupki łączone górą. Następnie w dwóch kolejnych oczkach pojedyncze półsłupki. Również pamiętajcie o tych nawinięciach z prawej strony szydełka. Pojedyncze, powolutku, gdzie to jest? O, jest.
Dwa pojedyncze i w dwóch następnych oczkach dwa półsłupki łączone górą. I ja znów to z Wami przerobię do połowy w następnym oczku. Do połowy trzy pętelki na szydełku i przerabiamy. Tak proszę przerobić piąty rząd do końca. Dwa półsłupki łączone górą, dwa pojedyncze, dwa łączone górą, dwa pojedyncze, dwa łączone górą, dwa pojedyncze. Widzimy się pod koniec rzędu i powiem, jak tam sobie jeszcze poradzić z zakończeniem. Przerobiłam piąty rząd i pewnie zauważyliście, że wzór nie zgrał się tak jak trzeba. Na początku robiliśmy dwa słupki łączone górą i na koniec w dwóch ostatnich oczkach znów pojawiły się dwa słupki łączone górą. Nie ma tej przerwy w postaci dwóch pojedynczych półsłupków. I słuchajcie, to jest skutkiem tego, że ja nie opracowywałam wzoru po to, żeby tutaj wszystko mi się idealnie zgadzało. To jest taka po prostu kombinacja trochę. Tak musi zostać i tego tak naprawdę nie będzie widać. Łączymy zatem rząd, wbijając się w zbiorcze oczko tych dwóch półsłupków łączonych górą na początku piątego rzędu. Robimy dosyć mocno, oczko ścisłe. Jest tu trochę odstęp, tak troszkę dalej jest odstęp pewien, więc musicie nieco więcej siły użyć przy połączeniu. I teraz następne trzy rzędy. Rząd szósty, rząd siódmy i rząd ósmy to znów będą rzędy, w których wykonujemy po prostu w każdym oczku pojedyncze półsłupki. Każdy rząd rozpoczynamy od oczka łańcuszka, następnie w każdym oczku robimy po jednym półsłupku X, a łączymy oczywiście oczkiem ścisłym. I tak dopiero widzimy się pod koniec ósmego rzędu. Pod koniec ósmego rzędu pokażę Wam już, jak zrobić zakończenie. Także teraz trzy następne rzędy robicie już beze mnie. Nie będę tego znów powtarzać. Jestem pod koniec ósmego rzędu. Koszyczek wyraźnie zmniejszył się u góry. Teraz zrobimy ostatni, dziewiąty rząd. Oczywiście, jeśli macie ochotę i macie na to sznurka, to możecie zrobić jeszcze jeden, dwa rzędy, wtedy on będzie taki mocno wydłużony, ten koszyczek. Mi myślę, że sznurka by starczyło jeszcze na jeden rząd pojedynczych półsłupków, a resztę już bym musiała na wieczko zużyć, także maksymalnie jeden rząd takich samych półsłupków. Ja chcę, żeby mi troszkę zostało tego sznurka, bo mam już wobec niego swoje osobiste plany, <laughs> także skończę na tym dziewiątym, ostatnim teraz rzędzie, który za chwilkę Wam pokażę. I te koszyczki, które również były na wstępie pokazane, szary i ten niebieski, były również taką samą ilością rzędów zrobione. Takie same rzędy. Oczywiście możecie zrobić dłuższy, jeszcze bardziej taki stożkowaty, o ile macie takie możliwości sznurkowe. Teraz ostatni dziewiąty rząd to nic innego jak oczka ścisłe, a więc łączę jeszcze ten ósmy rząd oczkiem ścisłym. Od razu tutaj będzie ciasno, tutaj będzie ciężko. I dziewiąty rząd to po prostu w każdym oczku oczka ścisłe. Ja sobie bardzo często pomagam po prostu palcami. Oczka ścisłe, one jeszcze bardziej ten brzeg usztywnią, ściaśnią troszkę i to też będzie miało funkcję taką, że ten brzeg nie będzie się rozłaził w trakcie użytkowania. Także one mają właśnie taką dodatkową, praktyczną opcję. Jedno, że ładnie ten brzeg wygląda, a drugie, że on jest o wiele bardziej sztywny niż tutaj ta reszta. Także robimy naokoło. Pod koniec wrócę do Was i powiem, jak ładnie zakończyć, tak żeby nie było widać łączenia. Pozostało mi do zrobienia ostatnie oczko ścisłe, ale to już chciałam razem z Wami. Ten dziewiąty, ostatni rząd już jest gotowy. I teraz robię ostatnie oczko ścisłe. Tutaj zrobiłam pierwsze, tu robię ostatnie i za chwilkę pokażę Wam, jak zrobić to niewidoczne połączenie. One będzie w zasadzie takie samo, jak przy robieniu oczka ścisłego tutaj na dnie, oczek ścisłych na dnie, przy łączeniu ich. I to samo powtórzymy, ale dla utrwalenia zrobię to razem z Wami. Wyciągam dłuższą pętelkę i ucinam tutaj gdzieś tak z 10 cm. Proszę przygotować sobie w międzyczasie mniejsze szydełko, którym przerabialiśmy pierwszy rząd dna i oczka ścisłe w dnie. U mnie to 5 mm szydełko. I teraz robimy to niewidoczne łączenie. Będzie ciasno, także tutaj też potrzeba trochę siły. Wyciągamy pętelkę, wbijam się szydełkiem w to pierwsze oczko ścisłe od góry przez dwie niteczki. W ten sposób łapię tą moją końcówkę i przeciągam ją do góry. Przeciągam do góry. Teraz wbijam się od tyłu w miejsce, w którym już jest połowa tego zamykającego oczka ścisłego. Tutaj w środek dokładnie wbijam się, celuję szydełkiem. O, mi się udało. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. I nawijam sobie na szydełko i to wszystko teraz trzeba będzie mocno się posiłować. O właśnie, nie udało mi się jeszcze raz, bo uciekło mi. I muszę to zrobić jeszcze raz. Jest tu ciasno i przeciągamy do środka. Ja mam trochę taką niewygodną pozycję po to, żeby Wam w kamerach to pokazać i chyba będę <laughs> musiała wyjść poza kamery, bo nie dam rady tego przeciągnąć w tej pozycji. Ostatni raz. Jak się teraz nie uda, to uciekam z kamery i pokażę Wam, jak to zrobiłam jeszcze raz. Och, ciasno się tu zrobiło, ale tak musi być. Ok. O, udało się. Za trzecim razem przeciągnęłam. Zobaczcie, jest tutaj ciasno. Nie zgub, nie zgub. Jest. Udało się. Przeciągnęłam. I w tym miejscu było łączenie rzędu. Praktycznie jest to niewidoczne. Teraz ta niteczka, która tutaj mi jest, która powstała, ona musi być schowana, wplątana i odcięta. Dokładnie coś takiego, jak zrobiłam tutaj, widzicie, chyba widać to troszkę. Powplątywałam je od wewnątrz, te niteczki, i ucięłam jak najkrócej. Powinno to fajnie zadziałać. Także to za momencik zrobię. Przechodzimy do przerobienia naszego wieczka i tutaj też będzie potrzebne szydełko 5 mm, ale sekundka, tutaj sobie odłożę na bok. Teraz pokażę Wam, jak zrobić wieczko. Najpierw proszę przygotować szydełko 5 mm, ponieważ tak jak w przypadku dna przerobimy najpierw dziurki tym mniejszym szydełkiem. Tutaj musicie ustawić sobie tak wzór, który ewentualnie macie na sklejce, tak żeby rozpocząć w górnej części wzoru. Wtedy będzie nam ładnie on wyglądał i ewentualne jakieś tam łączenia będą widoczne z tyłu naszego koszyczka. Zatem proszę przygotować sobie sznurek i wbijamy się w dziurkę, przeciągamy nasze szydełko razem ze sznurkiem i robię jedno oczko łańcuszka. Jest ciasno. O właśnie. I teraz przerabiamy zgodnie ze schematem, który za momencik Wam wytłumaczę. Tutaj jednak jeszcze trzy słowa chciałam powiedzieć na temat sposobu przerabiania. Najlepiej by było, gdybyśmy ten pierwszy rząd przerabiali półsłupkami starą metodą, metodą na V, tą metodą, którą przerabialiśmy w dnie. Dalej przerabialiśmy metodą X, co zresztą ładnie, wyraźnie już widać w koszyczku. W pierwszym rzędzie przerabiałam tym sposobem zawijania od lewej strony, za chwilkę Wam pokażę. Dalej na X od prawej strony zawijaliśmy. Dlaczego? Dlatego, że okazało się przy tych moich dwóch poprzednich koszyczkach, że metoda na X tutaj zaraz przy sklejce, ona pozostawia w pierwszym rzędzie troszkę pustych przestrzeni. Natomiast jak widzicie, ta metoda na V ładnie przykrywa sklejkę. Nie mówię tutaj o tym łańcuszku z oczek ścisłych, nie mam tego na myśli. Mam na myśli, że przy metodzie na X, przy jednym z koszyczków widziałam puste prześwity i postanowiłam sprawdzić właśnie metodą na V. Także polecam Wam, szczególnie rzecz się ta dotyczy wierzchu naszego koszyczka, tej wierzchniej warstwy, ponieważ nie chcemy, żeby to wyglądało tak nieestetycznie. Chcemy, żeby to tak ładnie było wszystko wkomponowane, przykryte. A zatem musicie być dosyć ostrożne, ponieważ bardzo łatwo się pomylić, szczególnie kiedy wcześniej już ręka nam się wprawiła do tego chwytu na X. Teraz będzie znów nam trudno się przestawić na jeden, jedyny rząd z tymi fałkami. Dlatego tutaj bądźcie ostrożne i ja pewnie też będę się mylić, bo przydarzało mi się to. Także nic tutaj z Wami nie jest nie tak, bo po prostu głowa, ręka przyzwyczaja się do ściegu, którym cały koszyczek był zrobiony. A więc tak, przerabiamy w tym pierwszym oczku jeden półsłupek tą metodą na V. X-y robiliśmy od prawej strony, natomiast V-ki będziemy robić, nawijać sznurek od lewej strony. Już Wam tutaj pokazuję. I tutaj przerabiamy ten jeden zwykły półsłupek. Jako że na początku jest oczko, jest tu dosyć ciasno. W następnym oczku również jeden półsłupek. Przy okazji wrabiam sobie niteczkę i łapię na szydełko od lewej strony. Dwa pierwsze oczka to dwa pojedyncze półsłupki. W następnym oczku przerabiamy dwa półsłupki. Oczku oczywiście mam na myśli tutaj dziurki, bo oczywiście są to nie oczka, tylko dziurki. A moje wieloletnie przyzwyczajenie robi swoje. Jeszcze raz w tej dziurce przerabiamy kolejny półsłupek. Pomagam sobie palcem, bo jest bardzo ciasno. I tak będzie wyglądał ten pierwszy rząd. 1, 1, 2. Następnie 1, 1 i w kolejnym oczku, w kolejnej dziurce dwa półsłupki.
I tak proszę przerobić do końca tego pierwszego rzędu. 1, 1, 2, 1, 1, 2 i do końca okrążenia. Pod koniec wracam i pokazuję, jak łączyć. Pierwszy rząd zrobiony i jeśli macie taką samą liczbę dziurek w sklejce, czyli 30 dziurek, powinno Wam się to wszystko idealnie zgrywać. To znaczy na początku robiliśmy w dwóch pierwszych dziurkach pojedyncze półsłupki i w ostatniej dziurce mamy dwa półsłupki. Teraz połączymy pierwszy rząd, ale tak nieco inaczej. Połączymy go nieco inaczej, ponieważ będziemy w następnym rzędzie, w drugim, nieco inaczej się wbijać. Wbijamy się szydełkiem już tym większym 8 mm, ponieważ w drugim i trzecim rzędzie tego wieczka będziemy pracować już większym szydełkiem. Wbijamy się od tyłu pod dwie pętelki naszego, przepraszam, pod tą jedną pętelkę, pod jedną pętelkę z tyłu naszego półsłupka i nawlekamy na szydełko pętelkę, która pozostała i wyciągamy. Powstało nam coś takiego, zobaczcie, może ja jeszcze raz to pokażę, bo zapomniałam zrobić przybliżenie. Wbijamy się od tyłu, pod tą pętelkę z tyłu, nawlekamy pętelkę i wyciągamy ją z tyłu. Teraz proszę zrobić jedno oczko łańcuszka, tak jak to zawsze robiliśmy na początku, i pod tą pętelką tylnią, tą z tyłu, wykonujemy półsłupek, ale już metodą na X, a więc znowu musimy sobie przestawić w głowie i wbijamy się szydełkiem tylko w tą pętelkę z tyłu i nawlekamy tym razem od prawej strony haczyka, wykonując zwykły półsłupek i w tym rzędzie półsłupki będą pojedyncze, w każdym oczku wykonujemy po jednym półsłupku, wbijając się, jak widzicie, tylko w pętelkę z tyłu metodą na X. A więc rząd jest dosyć prosty, należy tylko sobie zapamiętać dwie rzeczy. Wbijamy się w pętelkę z tyłu i przerabiamy zgodnie z metodą na X. Ten rząd jest już wytłumaczony, a więc widzimy się pod koniec tego rzędu. Tutaj pokażę, jak łączyć i co w następnym zrobić.
Drugi rząd już gotowy. Tym razem sposób zamykania rzędu będzie zwykły, zwyczajny. Wbijamy się w pierwszy półsłupek od przodu i robimy oczko ścisłe. To samo zakończenie będziemy powtarzać w trzecim, ostatnim rzędzie naszej robótki. Jest tu ciasno, ale chyba, o, dobrze, udało się. I następnie wykonujemy jedno oczko łańcuszka i tym razem w trzecim rzędzie wbijamy się już pod dwie pętelki. Nie tak jak w tym pierwszym rzędzie, przepraszam, w drugim pod jedną pętelkę, tylko pod dwie. Również wykonujemy pojedyncze półsłupki metodą na X, czyli od prawej strony szydełka, w każdym oczku po jednym półsłupku i również łączymy się tak jak przed chwilką pokazywałam. Także z mojej strony w zasadzie już powiedziałam wszystko. W zasadzie już powiedziałam wszystko. Trzy rzędy tego wieczka już mam gotowe, ale wpadłam na jeszcze jeden pomysł, który Wam pokażę już po zrobieniu. Także zróbcie ten trzeci, ostatni rząd, połączcie i za momencik Wam podpowiem jeszcze jeden pomysł. Trzeci, ostatni rząd skończony. Połączyłam go oczkiem ścisłym, tak jak zawsze. I nie ma potrzeby tutaj robić wykończeniowego rzędu oczek ścisłych, tak jak to robiliśmy tutaj w koszyku tym podstawowym, dlatego że on by nam mocno tak jakby ścisnął ten wierzch, a my tego nie chcemy. Należy nawet nieco w palcach tak porozciągać to wieczko, po to, żeby one ładnie nakładało się na nasz koszyczek. I teraz ono jeszcze będzie do rozciągnięcia, także to, że tak ciasno wchodzi, to jest normalne, je trzeba nieco tak porozciągać. I teraz na co ja wpadłam? Zanim jeszcze to powiem, oczywiście przypominam, że musimy zrobić ten wykończeniowy rząd dziurek, które tutaj jeszcze są widoczne i dosyć tak nieestetycznie wyglądają. A więc ja już tego nie będę pokazywać, bo musicie coś cofnąć sobie, bo nie chcę robić takich dubeltowych tutaj pokazywań. Musicie cofnąć sobie filmik do początku I zrobić dokładnie tak samo, rozpocząć dokładnie tak samo zakończyć, jak pokazywałam, bo to jest dokładnie ta sama metoda. Ja za chwilkę też to będę robić, także mnie to też czeka, ale już nie będę tego tutaj na wizji pokazywać. Ale na co wpadłam? Moje dwa poprzednie koszyczki miały dno z wierzchem, z tą wierzchnią warstwą, z przykrywką, <laughs> tak to nazwijmy. Było to niepołączone. Po prostu się ściągało i nie było ze sobą zespolone, góra z dołem. Natomiast tutaj pomyślałam, że można by zrobić zwyczajną kokardkę z końcówek, które zostały nam po połączeniu rzędu. Tyle, że ja przeciągnę po prostu tą końcówkę na zewnątrz, ja jej nie schowałam i z jednej strony dobrze, bo wpadłam na ten pomysł, przeciągam ją do tej warstwy zewnętrznej, do widocznej strony i dno, przepraszam, wierzch, już mi się miesza, odcinam, wyciągam. Tutaj już zostało mi, pokażę Wam tyle sznurka. Będą jeszcze zrobione oczka ścisłe, także jeszcze troszkę ubędzie tutaj, ale można zrobić zwykłą kokardkę i wtedy ona będzie tak jakby trzymać ze sobą górę z dołem. Jeśli Wam to odpowiada, to tak zróbcie. Ja po prostu zrobię tak, ponieważ mam podejrzenie graniczące z pewnością, że mój ukochany synek mógłby to gdzieś ponieść i mi to albo zniszczyć, albo zgubić, albo <laughs> coś jeszcze z tym zrobić innego. Także niech to będzie zespolone razem. Ja to jeszcze zrobię tak troszkę staranniej. Teraz zrobiłam to tak na szybkiego, a więc tutaj są luzy. Zrobię tak, żeby ładnie się to wszystko ze sobą komponowało, a ta kokardka będzie pewnie stanowić jeszcze dodatkową ozdobę. A więc z mojej strony to taki jeszcze jeden dodatkowy pomysł, ale niekonieczny. Jeżeli nie chcecie tej kokardki, to oczywiście możecie te niteczki pochować. Koszyk jeszcze tylko powiem Wam, jaki on jest wymiarów. Szerokość to jest tak prawie że 28 cm, liczę sobie tutaj oczywiście tą podstawę, 27, coś takiego, 27 cm, no dno jest dużo węższe i już jest wszystko gotowe. Także jest dosyć spory, zmieści się tutaj naprawdę sporo. Może być do łazienki, może być dekoracją pokoju dziecięcego, może być do salonu dekoracją, może być prezentem dla kogoś, także bardzo fajny pomysł. Jeżeli Wam uda się za pomocą tego tutorialu zrobić taki koszyczek, bardzo, bardzo proszę, wysyłajcie mi zdjęcia, czy to prywatnie, czy na Instagramie, na Facebooku. Nie ma to znaczenia. Bardzo dziękuję i cieszę się, kiedy udają się Wam te szydełkowe moje projekty. Bardzo mnie to cieszy. Życzę Wam powodzenia i do następnego filmiku.